Dzień dobry, na żywo z redakcji Faktu w Dzień Kobiet. Dziś 8 marca, więc wszystkim paniom życzymy tego, co najpiękniejsze. To jest program Fakt Live. Witam widzów Faktu i Onetu. Jan Kwietniewski, zapraszam. A naszym dzisiejszym gościem jest dr Paweł Kowal, Koalicja Obywatelska, pełnomocnik do spraw odbudowy Ukrainy i szef Komisji Spraw Zagranicznych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie ministrze, czy po tym, co wydarzyło się ostatnio na proteście rolników przed Sejmem, rozmawiał pan już ze stroną ukraińską? Ciekawi mnie, jak za naszą granicą są odbierane te wydarzenia ze środy.
Ja przede wszystkim staram się, żeby wszyscy rozumieli kontekst, a kontekst jest taki, że to przecież nie są, w rzeczywistości problem nie dotyczy Ukrainy, tylko dotyczy cen zboża w całej Unii Europejskiej, a ceny zboża są wysokie, ponieważ produkcja rolna jest bardzo regulowana i w całej Unii Europejskiej w związku z tymi regulacjami te koszty są zawsze wyższe, więc trudniej jest potem taniej sprzedać. A poza Unią, w różnych częściach świata zboże produkuje się taniej, więc jeżeli do tego dojdzie jeszcze przykładowo dobra pogoda i dobre plony, to wtedy się okazuje, że jest dużo zboża z zewnątrz tańszego i trzeba wtedy chronić własne rolnictwo. To jest klasyka w Unii Europejskiej. Także jeżeli mówię o czymś z partnerami z Ukrainy, to przede wszystkim tłumaczę im to zjawisko, bo to zjawisko przede wszystkim dotyczy relacji Polska, Komisja Europejska i tylko w pewnym stopniu Ukrainy, dlatego że to chodzi także o zboże z Ameryki Południowej, z Rosji, z Białorusi, a nie można tym obciążać, nie można myśleć w kategoriach obciążania tym Ukrainy.
Jaki jest odbiór, kiedy rozmawia pan na temat tego, co wydarzyło się przed polskim parlamentem?
No, odbiór jest taki, że ludzie chwilę się zastanawiają, potem mówią, no faktycznie nie zwróciliśmy uwagi na te aspekty. Znaczy mi zależy na jednym, żeby wszyscy w Polsce, a także na Ukrainie rozumieli kontekst, ponieważ te protesty są przedstawiane wręcz jako protesty antyukraińskie, a one po prostu nie są antyukraińskie i każdy, kto rozumie te zjawiska związane z produkcją rolną w Europie, wie o tym.
Teraz Ukraina jest gotowa czasowo zaakceptować ograniczenia w handlu z Unią Europejską w celu załagodzenia ostrego sporu politycznego z Polską, ale chce, aby Unia Europejska wprowadziła embargo na import rosyjskiego zboża. Tak powiedział dziennikowi Financial Times wiceminister gospodarki Ukrainy. I pytanie, czy w pana opinii to jest dobre rozwiązanie tej napiętej sytuacji związanej z Ukrainą i polskim rolnictwem?
Pewne ograniczenia polegające na tym, że przez jakiś czas są jakieś kontyngenty, powyżej których płaci się cło, są normą też w handlu Unii Europejskiej z podmiotami zewnętrznymi, z państwami zewnętrznymi. Nawet wtedy, kiedy państwa już wchodzą do Unii Europejskiej, to często mają różne okresy przejściowe, różne formy przejściowego zabezpieczenia, tak żeby rynek samej Unii się przyzwyczaił, a potem te państwa, które weszły, mają te same problemy już, które mają państwa Unii. Często mówię Ukraińcom, słuchajcie, niedługo będziecie w Unii, to minie szybko, pewnie 5 do 10 lat i będziecie, a wtedy wasi rolnicy będą protestować przeciwko zbożu z Kazachstanu. No tak to działa, także
Myśli pan, że ta perspektywa 5-10 lat i członkostwa Ukrainy w Unii jest realna?
no tak, dlatego że w sprawach gospodarczych Ukraina już właściwie jest w Unii, bo przecież otwarcie rynku Takie całkowite, jakie nastąpiło po wybuchu wojny, w związku z wojną, ale ono funkcjonuje nawet no tak, jakby Ukraina już była w Unii przecież. Przecież w rzeczywistości my też z tego korzystamy i to też z tym chcę się przebić i powiedzieć o tym, że przecież nasze saldo handlowe historycznie najwyższe z Ukrainą, ponad 11 miliardów euro na taką kwotę sprzedaliśmy na Ukrainę. To też wynika właśnie z tego otwarcia rynku, bo to przecież działa w dwie strony i polskie miejsca pracy, polscy pracownicy, polscy rolnicy na tym zyskują w innym miejscu. No przecież jeżeli ktoś sprzedaje ser, to ser bierze się z mleka, a mleko bierze się od krowy, a krowa jest hodowana przez rolników, powiedzmy na Warmii, czy Mazurach, czy na Podlasiu. I te sprawy trzeba widzieć w całości. Jeżeli się widzi tylko wysypane siano pod biurami poselskimi, to wtedy nie widzi się całego kontekstu, a kontekst dla Polski w sumie jest bardzo korzystny. Z wyjątkiem tych kilku sektorów produkcji rolnej, gdzie trzeba po prostu pomóc.
Szerszy kontekst też jest taki, że po 2 latach wojny w Ukrainie zmniejsza się poparcie Polaków dla przyjmowania uchodźców z tego kraju. W 2022 roku 72% z nas było temu przychylnych, a dziś tylko lekko powyżej połowa. To są dane z firmy badawczej Open Files. Do tego dochodzą też inne badania przeprowadzone na Ukrainie przez grupę socjologiczną Rating, które pokazują, że sami Ukraińcy już w dużo mniejszym stopniu uważają Polskę za kraj sobie przyjazny. Co rząd zamierza z tym zrobić? Bo to jest, wydaje się, prosta droga do jeszcze większych problemów i konfliktów społecznych.
Ale tutaj wszyscy musimy zrobić, co rząd. Rząd tutaj decyduje percepcja, a nie fakty. Fakty są takie, że dzisiaj Polska jest naprawdę głównym przyjacielem Ukrainy na Zachodzie. Jest jedynym państwem z dużych państw Unii, które tak naprawdę popiera rozszerzenie Unii. Jest państwem, które przyjęło mnóstwo migrantów i którym płaci. I to dobrze zresztą, bo to się opłaca dla naszej gospodarki, że te osoby zostają w Polsce, które przyjechały, pracują, zakładają tutaj firmy. Przecież to jest super dla funkcjonowania naszego państwa. Więc ja odrzucam takie podejście, jakby jakaś katastrofa się wydarzyła. No w tak bliskich relacjach są też trudniejsze momenty. To jest trudniejszy moment, ale całość obrazu jest super i naszym zadaniem jest opowiedzieć o tym. Ja na przykład zawsze się koncentruję, żeby pokazać te dobre strony, które przeważają, bo to nie chodzi o to, że tu musimy coś wyszukiwać, jakieś pozytywne elementy o nich opowiadać. Przeciwnie, musimy pokazać kontekst, bo często opowiadamy o obecnych stosunkach polsko-ukraińskich, tak jakbyśmy mieli zastawiony stół z 20-30 potrawami, a skupiali się tylko na jednej brudnej szklaneczce, która jest jakimś problemem i problem trzeba rozwiązać. Czyli tym rozwiązaniem jest wsparcie dla tych sektorów rolnictwa, które ucierpiały.
A zabrakło takiego programu na przykład asymilacji ludności ukraińskiej w Polsce?
Czy pana zdaniem nie było to w ogóle potrzebne?
Ale my nie potrzebujemy nikogo asymilować. Potrzebujemy po prostu, żeby ukraińskie rodziny, najczęściej kobiety z dziećmi, no Ukraińcy w Polsce czuli się bezpiecznie, funkcjonowali na naszym rynku gospodarczym, na naszym rynku edukacyjnym i podejmowali decyzje, co chcą dalej robić sami. Nie musimy za nich podejmować decyzji, czy chcą zostać, nie wiem, obywatelami Polski, czy wrócić na Ukrainę. Czasem mi jest przykro, że 2 lata funkcjonują w Polsce, a potem ktoś u nas mówi, a po co nam oni, niech sobie jadą do Niemiec. Ja wiem, że po prostu to wtedy jest dla nas niekorzystna sytuacja, bo tracimy kogoś, kto już się poznał nasze społeczeństwo, jest u nas, jest z nami, mógłby u nas pracować, a rezygnuje z tego i wyjeżdża na zachód. A jeszcze często nasi partnerzy na zachodzie z tego też korzystają i chętnie składają jakieś oferty, bo ich rynek pracy też potrzebuje nowych, dobrze przygotowanych, bliskich nam kulturowo pracowników.
Panie doktorze, teraz trochę chciałbym w przyszłość wybiec, ponieważ już w przyszłym tygodniu wizyta prezydenta Dudy i premiera Tuska w Białym Domu. I pytanie, czy polscy przywódcy pana zdaniem powinni być w Waszyngtonie adwokatami nie tylko polskich, ale i ukraińskich interesów?
Naprawdę dzisiaj jest taki czas, właśnie niedawno odwiedzałem linię frontu, gdzie wystarczy być po prostu, gdzie nie potrzeba mówić o oddzielnych polskich i ukraińskich interesach, bo jak się załamie front ukraiński, front ukraińsko-rosyjski, to przecież to będzie największe zagrożenie dla polskiego bezpieczeństwa. Nie ma, ja nie umiem tego podzielić, co jest ukraińskim, a co jest polskim interesem. Jeżeli nie dostarczymy jako Zachód, nie weźmiemy na siebie jako Zachód dostarczenia amunicji Ukraińcom, to będziemy płacili za kilka lat krwią obywateli któregoś z państw Unii Europejskiej czy NATO. To jest jak 2 razy 2, jeśli ktoś rozumie Putina.
No właśnie, kiedy pan obserwuje to, jak teraz wygląda front wojny w Ukrainie, to na ile prawdopodobny jest scenariusz, albo inaczej, na ile Polska jest bezpieczna, na ile możemy wykluczyć taki scenariusz, że w przyszłości Putin może chcieć sięgnąć po Polskę?
Putin będzie agresywny wobec kolejnych państw, jeżeli poczuje słabość Zachodu na Ukrainie. Koniec, kropka. Jaka będzie kolejność? Ja nie jestem od tego, żeby straszyć, jestem od tego, żeby mobilizować jako polityk i mobilizuję. I pierwszy jadę na Ukrainę, potem na Zachód. Opowiadam, mówię, co widziałem, mówię, jak to jest ważne dla bezpieczeństwa Polski, dla bezpieczeństwa wschodniej flanki NATO, żeby zatrzymać Putina na Ukrainie.
A teraz Zachód jest słaby względem Putina? Pokazuje słabość czy nie?
Silniejszy niż się wydawało. Jest problem z uchwaleniem tych środków w Stanach Zjednoczonych, ale jeżeli chodzi o Unię, to zadziałała inicjatywa prezydenta Czech Petra Pawła, który zorganizował trochę zakupów amunicji w różnych państwach poza Europą także. Działa inicjatywa amunicyjna Unii Europejskiej, produkcja się rozruszała. Jeszcze nie mamy tego miliona sztuk na rok, ale jest już kilkaset tysięcy. Poszczególne państwa się mobilizują, widać też taką ostrą mobilizację we Francji, także Zachód się umie uruchomić i to właśnie na naszych oczach się dzieje.
A teraz chciałbym zapytać jeszcze o samą Rosję. Czy pana zdaniem śmierć Aleksieja Nawalnego może wpłynąć na losy wojny w Ukrainie? Na ile jest teraz na przykład możliwa zmiana władzy na Kremlu?
Zmiana władzy na Kremlu jest możliwa w każdym momencie, bo pozycja Putina od czasu, kiedy nie zdobył Kijowa, musiał się cofnąć, wprowadził Rosję w długoletnią wojnę, która wpływa na poziom życia w Rosji, jest od tamtego momentu już słabsza, znacznie słabsza.
Ale w każdym momencie, czyli na przykład nawet teraz może dziać się na Kremlu coś, co skończy się przewrotem pałacowym na przykład?
Teraz kluczem jest przygotowanie do wyborów, bo towarzysze Putina na Kremlu będą obserwować, jak mu idzie w wyborach i to będzie najważniejszy moment. Jeżeli mu pójdzie słabo, to oczywiście ogłoszą zwycięstwo, ale będą czekać na moment, żeby go odsunąć. I jestem pewien, że także w tym sensie, że Nawalny przecież nie przyjeżdżał po to, że chciał, żeby go zabili. Nawalny liczył na to, że dojdzie jednak i miał też swoje informacje, że dojdzie do jakiegoś przewrotu, powiedzmy pałacowego, przewrotu kremlowskiego, w wyniku którego Putin zostanie usunięty i powstaną warunki do poważniejszych zmian politycznych.
A jeszcze chciałbym o samego Aleksieja Nawalnego zapytać o właściwie jego śmierć. Czy pana zdaniem Putin próbował testować Zachód, sprawdzał, jaka będzie reakcja i na ile może sobie pozwolić?
Kilka rzeczy naraz testował, ale przede wszystkim chciał usunąć potencjalnego rywala, gdyby mu nie poszło w wyborach. On sobie zdawał sprawę, że jest sporo osób w systemie władzy w Rosji, które chciałyby zobaczyć Nawalnego na Kremlu i starał się, robił to ze strachu, starał się uniknąć sytuacji, w której będzie się musiał obawiać Nawalnego, gdyby wynik wyborów w Rosji, które nie są normalnymi wyborami, są swego rodzaju plebiscytem, czy Putin jest popularny, gdyby nie był taki, jakiego on się spodziewa.
A teraz chciałbym zacytować, powiedzieć o panu prezydencie Francji Emmanuel Macron. Miał zasugerować, że Rosja może wygrać wojnę w Ukrainie jeszcze w tym roku. Macron według doniesień francuskiego Le Figaro podzielił się tą wizją na spotkaniu za zamkniętymi drzwiami z liderami najważniejszych francuskich partii politycznych, tłumacząc, dlaczego nie wyklucza możliwości wysyłania zachodnich żołnierzy do Ukrainy. Więc pana chciałbym zapytać przede wszystkim, jak pan ocenia takie słowa francuskiego prezydenta, który mówi, że jeszcze w to lato może nastąpić zwycięstwo Rosji w wojnie w Ukrainie i co pan uważa o perspektywie wysyłania żołnierzy NATO na Ukrainę?
Zakładam, że prezydent Macron mobilizuje, a nie straszy, bo to są zawsze bardzo bliskie sytuacje. Dobrze jest mobilizować, źle jest straszyć. A najlepiej jest działać, robić to, co teraz można zrobić. A co teraz można zrobić? Absolutnie Francja może wesprzeć i zadziałać, sam prezydent Macron może zadziałać, żeby zamrozić, żeby nie tylko zamrozić, ale także zacząć używać środków rosyjskich zgromadzonych na Zachodzie. To już można robić, nie trzeba nikogo pytać. Można wysłać więcej amunicji, można wpłynąć na kanclerza federalnego Niemiec, żeby udzielił tej broni Taurus, która pozwoli rakietom dosięgać cele militarne w Rosji z terytorium Ukrainy. Także gdybym miał powiedzieć, co teraz trzeba zrobić, mniej narzekać, mniej straszyć, więcej działać i wiadomo, jakie rzeczy teraz trzeba zrobić.
A czy trzeba wysłać albo rozważyć wysłanie żołnierzy NATO na Ukrainę? Czy to jest zbyt daleko idący krok?
To jest dyskusja o sytuacjach, na które dzisiaj nie ma poparcia, nie widać, żeby państwa NATO się na tego rodzaju ruch szykowały. Natomiast wiadomo, co trzeba teraz robić. Myślę, że w takich sytuacjach wojennych, bardzo taktycznych, trzeba po prostu robić rzeczy, które są realne, możliwe teraz i na które prezydent Macron ma realny wpływ.
Panie Przewodniczący, Panie Ministrze, bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był dr Paweł Kowal, Koalicja Obywatelska, pełnomocnik do spraw odbudowy Ukrainy i szef Komisji Spraw Zagranicznych.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
A teraz będziemy mówić o tym, czym dzisiaj żyje Wiejska, czym dzisiaj żyje Sejm, czym żyje parlament. Jest zamieszanie, jest skandal finansowy wokół najmłodszego posła w tej kadencji Sejmu. Mowa o pośle Gomole z Polski 2050. Według Nowej Trybuny Opolskiej miał namawiać jednego z polityków, aby wpłacił 20 tysięcy złotych na konto prywatnej firmy szefowej sztabu wyborczego. Tutaj to budzi wątpliwości, jeżeli chodzi o program, o sposób finansowania partii politycznych i o tę sprawę w Sejmie pytał reporter Faktu Aleksander Wojak.
Jeśli to się potwierdzi, oczekujemy, że właściwe służby natychmiast się tą sprawą zajmą. Będzie to asumpt dla PKW do odrzucenia sprawozdania finansowego Komitetu Wyborczego Polski 2050. Odrzucenie sprawozdania finansowego automatycznie oznacza odrzucenie sprawozdania finansowego partii, o której komitecie mowa, co oznaczałoby pozbawienie Polski 2050 subwencji. Czekamy na rozwój wydarzeń i oczekujemy reakcji od Szymona Hołowni. To jest jego partia, jego klub i jego ludzie.
Podobno miał sprzedawać miejsca na liście, wyciekły taśmy.
Panie redaktorze, proszę, jest oświadczenie na stronie naszej partii chyba czy klubu. Proszę się zapoznać, ja tematu nie znam, a standardy w partii mamy najwyższe. Dziękuję.
Ale Prawo i Sprawiedliwość będzie chciało usunięcia posła Gomoły z list Prawa i Sprawiedliwości, z list Polski 2050. Będzie chciał go usunąć z klubu. Czy państwo się na to zgodzą?
Ale nie znam tematu na ten moment, więc proszę mnie teraz o to nie pytać, dobrze? No.
A wyrzucili Kamińskiego? Nie wyrzucili ani Kamińskiego, ani nie wyrzucili Wąsika, a zostali prawomocnie skazani. Więc jak można oczekiwać, że my będziemy kogokolwiek wyrzucać przed jakimkolwiek rozstrzygnięciem tej sprawy? Dziękuję.
Teraz widzimy taśmy Gomoli. No, absolutnie skandaliczne zachowanie Polski 20 050 w związku z tym de facto procederem korupcyjnym, więc to trzeba wyjaśnić i wyciągnąć konsekwencje.
Na razie wiadomo tyle na pewno, że poseł Adam Gomoła sam zawiesił swoje członkostwo w partii Polska 2050 Szymona Hołowni. A teraz będziemy mówić o tym, co w przyszłym tygodniu, czyli o wizycie premiera Tuska i prezydenta Dudy w Białym Domu. Jakie oczekiwania wobec tej wizyty mają posłowie w Sejmie? Sprawdzał to nasz dziennikarz Piotr Drabik.
Panie pośle, jakie oczekiwania przed wizytą pana premiera prezydenta w Stanach Zjednoczonych?
No przede wszystkim to nie tylko 25-lecie polskiej obecności w NATO, ale przede wszystkim rozmowa o współczesnych wyzwaniach. Przede wszystkim wojna z Ukrainą i determinacja również premiera Tuska, żeby Kongres podjął decyzję o pomocy wojskowej, pomocy finansowej dla walczącej Ukrainy, ale również rozmowa o flance wschodniej, o tym, jak wzmocnić chociażby centra, które budujemy w Polsce, centra szkoleniowe Ukraina-NATO w Bydgoszczy, no po to, żeby ten czynnik odstraszający był realny. Druga ostatnia sprawa to kwestia artykułu 5, czyli jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Nie może być tak, że są politycy na świecie, tacy jak Trump, którzy podważają podstawową zasadę sojuszu, która funkcjonuje już 75 lat.
No tutaj musimy przede wszystkim, myślę, że to będzie omawiane też na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, musimy doprowadzić do tego, i to nie chodzi tylko o Stany Zjednoczone, ale o cały Sojusz Północnoatlantycki, także Unię Europejską, żeby ta gotowość naszych sojuszników do odpierania rosyjskiej agresji była realna. Nie tylko w deklaracjach, bo tych deklaracji zawsze słyszymy bardzo dużo i tak było do 2022 roku, że słyszeliśmy bardzo dużo deklaracji, ale konkretów było mało. W momencie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość doprowadziło do tego, nasz rząd razem z naszymi sojusznikami z Europy Środkowej, że zmieniła się polityka, choćby Niemiec w 2022 roku zmieniła się. Pytanie, czy zmieniła się na trwałe. Mamy obawy, że na przykład Niemcy już szykują się do nowego resetu z Rosją. Kanclerz Scholz mówi o tym, że antyrosyjskość to jest coś złego. No to jest bardzo poważne ryzyko, że tam znowu dojdzie do zwrotu właśnie w stronę kolejnego resetu. Wielkie zadanie dla rządu, ale w tym zakresie cała polska klasa polityczna oczywiście powinna rząd wspierać, żeby zapobiec nowemu resetowi z Rosją.
Myślę, że rzeczowej rozmowy. Jesteśmy trwałym elementem sojuszu NATO i nie spodziewam się specjalnie jakichś wielkich sensacji. Dalsza pogłębiająca się współpraca, zakupy zamówionego sprzętu. No i krótko mówiąc, myślę, że też przywołanie trochę Donalda Tuska do porządku, że jest w NATO, a nie w jakimś nowym układzie militarnym europejskim. Oczywiście większość krajów europejskich w NATO jest, ale nie jest to jakaś odrębna część sojuszu.
Jakie są oczekiwania przed wizytą pana premiera i prezydenta w Stanach Zjednoczonych, pana zdaniem? Czy zapadną jakieś ważne decyzje?
Nie mam wątpliwości, że muszą zapaść jakieś ważne decyzje. Trudno sobie wyobrazić, że takie spotkanie z prezydentem Stanów Zjednoczonych nie będzie miało swoich bardzo daleko idących pozytywnych skutków przeprowadzonych przez pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Spodziewa się pan jakichś konkretów?
Bardzo dziękuję.
A więcej na tematy polityczne oczywiście piszemy cały czas na bieżąco na fakt.pl, gdzie Państwa bardzo serdecznie zapraszam. A teraz mamy coś specjalnie na dzisiejszy Dzień Kobiet. Materiał poznańskiej reporterki Faktu Karoliny Piechoty.
Z danych opublikowanych przez Eurostat wynika, że w codzienną opiekę i wychowywanie dzieci zaangażowanych jest aż 94% kobiet i 65% mężczyzn. Natomiast w przypadku gotowania, prac domowych odpowiada za nie 82% kobiet i tylko 33% mężczyzn. A jak to wygląda w praktyce? Sprawdziliśmy. Z okazji Dnia Kobiet przeprowadzamy krótką sondę na temat, jak wygląda podział obowiązków w domach Polaków. Możemy zapytać, jak to u pana wygląda? Kto częściej spierze, sprząta, robi zakupy, gotuje?
Ja mam 92 lata i nie nadaję się już do sprzątania ani gotowania.
Rozumiem. A jak to było kiedyś?
Kiedyś były prace podzielone, ale teraz już nie.
Mhm, rozumiem. Teraz już nie, czyli teraz bardziej żona przejęła obowiązki.
No tak, ja już nie mogę pracować, już nie mogę nic zrobić.
Mhm, rozumiem. Kto częściej, nie wiem, sprząta, robi zakupy, gotuje, zajmuje się dziećmi?
Zdecydowanie ja. Dziećmi już się nie zajmuję, ale wnukami od czasu do czasu.
Mhm.
Ale podział obowiązków, no jesteśmy w takiej sytuacji, że ja już jestem na emeryturze, więc nie sprawiało mi to nigdy żadnego problemu.
Mhm.
Lubię to po prostu i tak się dzieliliśmy z mężem od samego początku.
Okej, czyli taki tradycyjny podział ról.
Tak, jeżeli jest jakaś potrzeba oczywiście do takich trudniejszych rzeczy, cięższych, to jak najbardziej mąż nie unika i pomaga. Także nie narzekam. O.
Rozumiem. I uważa pani, że generalnie jeśli pary się tak dogadują, jest w porządku, to tak powinno zostać?
Tak. Tak, jeżeli to nie przeszkadza i jak najbardziej swoje zdanie trzeba mieć i jeżeli kobieta wymaga więcej i się dogaduje z mężem czy partnerem, to jak najbardziej nie przeszkadza mi to, jeżeli jest porówno nawet, tak? Bo jak najbardziej jestem za tym. Jeżeli się dogadują młodzi już teraz, no to fajnie.
Jesteś taki obładowany zakupami.
W sumie zakupy na mnie, sprzątanie na kobiecie, nie? No chyba tak jak w sumie wszędzie, nie?
Czyli dzielicie się.
No tak.
Okej, sprawiedliwie jest? Czy czujesz się wykorzystywany? <laughs>
Czasami czuję się wykorzystywany, bo wiadomo, że kobieta nie pokrywa całkiem sprzątanie, więc też jakby muszę uczestniczyć, ale w sumie to chyba tak to musi być, nie? No bo niby chłopacy są...
Okej, czyli zawsze jest tak, że na kogoś więcej spada.
Tak, no raczej na mnie.
Okej.
Zawsze kobieta rządzi.
U pana wygląda. Kobieta rządzi, czyli też na kobiety barkach spoczywa ogarnianie domu.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra. I uważa pan, że żonie to pasuje?
No, że mi pasuje, bo ja nie mam <laughs> za dużo obowiązków, także to jest...
Okej. A żona nie narzeka otwarcie.
No, chyba nie, <laughs> bo nie, głośno nie mówi, także
Dobra. No. A myśli pan, że to tak powinno wyglądać, że jednak to na barkach kobiety większość prac domowych spoczywa?
mamy równouprawnienie, prawda?
No prawda, ciężko z tym dyskutować.
No właśnie.
Dobrze. Czyli tutaj nie dopatruje pan się pola do zmiany, żeby tutaj coś trochę odciążyć, pomóc.
Dla mnie to pasuje. Ja jestem emerytem, żona jeszcze pracuje, także...
Różnie.
Różnie.
Co tam? Raczej ja robię wszystko. Znaczy ja siedzę teraz w domu, bo jestem w ciąży, więc to też troszkę inaczej wygląda.
Okej, trochę inaczej.
Nie pracuję.
A w takich normalnych czasach jak to wyglądało?
No większość jednak ja, ale...
Pół na pół, bo też różne zmiany w pracy, więc trzeba się było jakoś dzielić.
Czyli staracie się dzielić, nikt nie czuje się pokrzywdzony.
No.
Nie, nie jestem Polakiem.
Okej, no ale to nie szkodzi.
Dobrze, to w porządku, staram się pomagać kobiecie oczywiście, ale tak, dużo jest na barkach.
Dużo jest na barkach kobiety.
Kobiet, dokładnie.
Okej.
Także no, w tym sensie pomagam.
Okej, ale czuje pan jednak, że to nie jest takie do końca sprawiedliwe i że to jednak jest bardziej partnerka obciążona.
Jeżeli to bardziej partnerka obciążona, to nie jest sprawiedliwe, ale dlatego właśnie musimy starać się i pomagać.
Jasne. Czyli staracie się, żeby było... A co można zrobić, żeby było lepiej, żeby trochę odciążyć te partnerki?
No na pewno trzeba umieć obsłużyć się samemu. To wiele pomoże, nie mnożyć ten syf w domu. I <laughs> co? I też znaleźć chwilkę dla kobiety, żeby pomóc.
Robię zakupy ja, opiekuję się dziećmi tylko wieczorami, jak nie mam je, jak jestem w domu, a sprząta różnie. Żona, ja.
Okej, czyli dzielicie się, nie ma jakiejś wyraźnej dysproporcji.
Tak, dzielimy się. Zawsze.
Rozumiem. Żona jest zadowolona.
Myślę, że tak.
<laughs> Nie ma powodów do narzekań.
Myślę, że nie.
Chyba porówno razem z mężem.
Równo.
U nas jest porówno.
Czyli nie ma takich jawnych dysproporcji, nie jest pani bardziej obciążona.
Nie, myślę, że nie.
Bo tak właśnie badania statystyczne pokazują, że jednak Polki zdecydowanie częściej biorą na swoje barki ogarnianie domu.
Nie, u mnie w domu akurat nie myślę, że porówno.
Czyli jest pani zadowolona z tego, jak wygląda?
<laughs> Bardzo, tak.
Oj, po połowie.
Po połowie.
Tak, mąż sprząta, ja gotuję.
Dokładnie.
Okej, czyli dzielicie się państwo równo, wszyscy są zadowoleni.
Dokładnie tak.
Nie ma wyjścia.
Nie ma.
Dlaczego nie ma wyjścia?
Bo nas tylko dwoje jest.
No tak, żeby nie było na barkach, bo jednak ta tendencja jest, że kobiety są bardziej obciążone, a tutaj państwo się dogadają.
Nie, dzielimy się cały czas, także
Nieprawda.
Sprawiedliwie.
Jednakowo.
nie wiem, czy sprawiedliwie, ale jednakowo.
Dlaczego niesprawiedliwie?
Znaczy nie wiem, czy sprawiedliwie, bo mówię, sprawiedliwość tak różnie można interpretować, ale dla nas tak.
Dla państwa sprawiedliwie.
Dla nas tak.
Rozumiem. Dobrze.
Godzimy się.
Koszenie trawy, takie rzeczy są męża.
No.
Aha, czyli tak pod płeć trochę.
Tak, tak.
Cięższe prace na pana, lżejsze na panią.
Tak. Pranie, jakieś tam gotowanie, a sprzątanie już jego.
I na dziś w programie Fakt Live to już wszystko. Paniom jeszcze raz składamy najlepsze życzenia, a paniom i panom życzymy dobrego weekendu. Następny Fakt Live już w poniedziałek. Do zobaczenia.